Uwaga.
No to uwaga, dzieci.
Wszystkie dzieci, które chcą być zaczarowane, są pod spodem. A my zrobimy taki delikatny masaż dzieciom, tak?
Kubuś, nie łapię.
Brawo.
Ale nie łapiemy.
Brawo. I jeszcze troszeczkę. Super. Uwaga na krzesełko. Super. Teraz my podnosimy wysoko chustę do góry. Dzieci puszczają.
Agnieszka, puść.
Tak. I super. Mhm.
Puść, Maja.
Okej. I uwaga, iluzjoniście i wszystkim zaczarowanym dzieciom należą się duże brawa. Tak? I uwaga, ostatnie zadanie dla Was. Zapraszam wszystkie dzieci tutaj pod mebelki, dobrze? Usiądźcie sobie pod mebelkami.
Idziesz, Maja, ze mną?